Rysujesz od zawsze i odkąd też pamiętasz, historia sztuki była i jest nadal Twoją pasją. Uwielbiasz chodzić po muzeach i oglądać albumy ze sztuką, ale w jakiś sposób tak się sprawy złożyły, że w liceum jesteś w klasie o profilu matfis, matgeo albo innym tego typu, który nie ma kontaktu ze sztuką, a o historii sztuki jako przedmiocie rozszerzonym w swojej szkole możesz tylko pomarzyć? Tak samo miała Natalia, moja była uczennica i kursantka trzeciej edycji maratonu maturalnego, która przygotowywała się do matury z historii sztuki samodzielnie, a później z moim kursem. W dzisiejszej rozmowie Natalia opowie Ci o tym, w jaki sposób najlepiej przygotować się do matury z historii sztuki i jak wykorzystać czas, który został do egzaminu, żeby napisać go na jak najlepszy wynik. Natalia opowie Ci też o tym, jak nawet w tak intensywnej nauce nie stracić miłości do sztuki, a wręcz ją pielęgnować i może nawet rozpocząć studia na tym kierunku, tak jak ona to zrobiła. Zapraszam na naszą rozmowę. Cześć Natalia, bardzo dziękuję, że przyjęłaś moje zaproszenie i cieszę się, że dzisiaj porozmawiamy o historii sztuki, o nauce historii sztuki do matury i o Twoim udziale w maratonie maturalnym. Cześć!
Cześć, miło mi bardzo.
Natalia, powiedz może na początku nam chwilę coś o sobie, jakieś kilka zdań, skąd jesteś i w ogóle skąd pomysł na historię sztuki, czy byłaś w klasie humanistycznej w szkole, jak to w ogóle u Ciebie wyglądało?
Jasne. Nazywam się Natalia i jestem z Warszawy. I tutaj też chodziłam do szkoły, do liceum na Ochocie i byłam w klasie matematyczno-fizyczno-informatycznej. <laughs> Więc zupełnie po drugiej stronie historii sztuki i w szkole nie słyszałam wcześniej o takim przedmiocie.
Okej.
Absolutnie się go nie uczyłam, nikt w szkole nie wspomniał nawet, że to istnieje. Jakoś tak wyszło, że zaczęłam się tym interesować. Może też dlatego, że od zawsze rysuję i też sztuka była mi po prostu bliska od dziecka. I przyszedł taki moment, kiedy zaczęła mnie interesować historia sztuki już poza samym rysowaniem. Więc zaczęłam się tym interesować na początku sama, a później czerpać z internetu jakieś informacje więcej na ten temat.
Okej, czyli ty jesteś praktykiem po prostu, który pokochał teorię. A jestem ciekawa, bo byłaś w takiej klasie właśnie totalnie niehumanistycznej. A jakie rozszerzenia zdawałaś na maturze?
No to też jest bardzo ciekawe, bo zdawałam oczywiście historię sztuki, angielski i polski, więc zupełne przeciwieństwo.
Aha. Okej, dobra, czyli ta klasa poszła sobie, jeżeli chodzi o profil, a ty znalazłaś swoje zainteresowania.
Tak.
No to super, bardzo dobrze. A przypomnij, Natalia, w której edycji maratonu brałaś udział?
Brałam udział w zeszłym roku w maratonie, czyli to była 2022 rok to był.
Okej, dobra, czyli trzecia edycja, super, dobra. A pamiętasz, jaki był Twój poziom wiedzy, jeżeli chodzi o moment, kiedy dołączałaś do kursu? Jak to wyglądało przed Twoja nauka i w jakim momencie weszłaś w kurs?
To znaczy ja zaczęłam interesować się tym tematem jeszcze sporo przed kursem.
Może miałam właśnie przez to, że praktykowałam i praktykuję dalej sztukę, że tak powiem, to myślę, że miałam trochę fory, wiedziałam mniej więcej, jak się w tym materiale poruszać, ale przed kursem tak sama to miałam przerobioną starożytność, ale tak tylko trochę, tyle ile mi się udało z darmowych materiałów, nie ukrywam, że nauczyć po prostu. Przez to, że trudno o jakiś podręcznik w tej dziedzinie, więc po prostu to, co tam znalazłam na YouTubie, czy po prostu jakieś artykuły w internecie, to sobie starałam czytać. Ale poza tym to nie miałam miałam jakąś podstawę na pewno, ale tylko z tej pierwszej epoki.
Okej.
No i chęć na więcej na pewno. To myślę, że kluczowa sprawa.
Okej, czyli jesteś osobą, która tak naprawdę miała bardzo dużo do zrobienia z maratonem i czekała Cię ciężka praca, bo praktycznie zaczynałaś od zera.
Tak. Tak, myślę, że można to tak nazwać, bo moja wiedza przed była taka bardzo ogólna. To były takie naprawdę najbardziej basic dzieła, jakie mogły być, to kojarzyłam, nie? A to tylko wymagała na pewno gruntownego uzupełnienia.
No dobra, to zostańmy w takim razie przy przygotowaniach przed maratonem, takich samodzielnych, versus przygotowania w maratonie. Jak byś to porównała, jak wyglądała Twoja nauka i przygotowywanie się do matury z historii sztuki samodzielnie przed kursem, a czy to się jakoś potem zmieniło w kursie, czy sposób nauki się zmienił? Jak to wyglądało u Ciebie?
Przed kursem przede wszystkim w moich notatkach i materiałach był spory bałagan, nie ukrywam, dlatego, bo szukałam wiedzy w różnych miejscach i nie zawsze była ona rzetelna. No i ta nauka była taka trochę na ślepo. <laughs> To nie byłam pewna, czy to jest mi potrzebne, czy to nie jest mi potrzebne. Bardziej też może warto zaznaczyć, że kierowałam się tym, co mnie bardziej interesuje i nie zastanawiałam się aż tak nad tym, co może być na maturze, tylko po prostu jak był jakiś ciekawy artykuł w internecie, to po prostu sobie go klikałam. Jak był jakiś filmik na YouTubie, który wyglądał przyjaźnie, to też go sobie oglądałam, sobie robiłam notatki. A nie po maratonie, tylko w trakcie maratonu, no to wiadomo, że mamy dostęp do tych nagrań i do prezentacji i już jak czerpałam z innych źródeł, to tylko z czystej ciekawości, a nie dlatego, że nie miałam się z czego uczyć.
A Ty brałaś udział w maratonie na żywo w spotkaniach, czy miałaś dostęp do nagrań?
Brałam na żywo udział i to było dla mnie w sumie najważniejsze w tym wszystkim, dlatego się zdecydowałam, bo potrzebowałam też, szczególnie na moim profilu, potrzebowałam takiego wydzielonego czasu tylko na historię sztuki. W tym czasie nie robiłam żadnego zadania z matematyki, nie próbowałam się uczyć niczego innego, tylko to był właśnie taki wieczór dla sztuki i też bardzo lubiłam ten czas po prostu, więc z tego korzystałam.
Super. A jakbyś miała określić taki największy problem z nauką historii sztuki właśnie samodzielnie przed maratonem i to, w jaki sposób maraton rozwiązał ten problem, to który byłby taki największy, najważniejszy?
Myślę, że dla mnie problemem było to, że do tego przedmiotu nie ma żadnego podręcznika. Nie ma takiego jednego miejsca, w którym można znaleźć wiedzę. W kursie jednak są te prezentacje, są nagrania i jest to jedna platforma, z której można, powiedzmy, że korzystać jak z jakiejś książki, podręcznika, więc to na pewno było dla mnie ułatwienie jakieś, że wiedziałam po prostu, czego mam się nauczyć w ten sposób.
Czyli dostałaś taki schemat, taki szablon, taką konstrukcję.
Można tak powiedzieć.
Okej, super, dobra, rozumiem. No dobra, to teraz czas w takim razie, Natalia, na takie poważne pytanie. Skąd w takim razie pomysł na maturę z historii sztuki? Bo to się zaczęło u Ciebie jako pasja. A gdzie był ten taki przełomowy moment, że pomyślałaś sobie, może jednak zdam to na maturze?
<laughs> To myślę, że ciekawa sprawa faktycznie. Być może to u mnie wynikało z tego, że mimo, że się uczyłam dużo matematyki i fizyki, to nie sprawiało mi radości. Nie będę ukrywała, że niestety starałam się, ale nie sprawiało. A jednak historia sztuki okazała się, no to wynikało z moich zainteresowań przed szkołą jakąkolwiek, więc to było mi bliskie i ja potrzebowałam takiego czasu, żeby się uczyć tego, co mnie interesuje. I jak już się uczyłam tej historii sztuki i dawało mi to satysfakcję i ten czas nie był dla mnie zmarnowany, to pomyślałam, że można to wykorzystać i zdecydowałam się jednak na maturę z historii sztuki. Też kolejnym aspektem u mnie było to, że też wydawało mi się dużo łatwiejsze uzyskanie dobrego wyniku ze sztuki niż na przykład z matematyki czy każdego innego właściwie przedmiotu. Może dlatego, że to jednocześnie była dla mnie po prostu zabawa, poza tym, że było to nauka.
Okej, super, czyli tak podsumowując, natury nie oszukasz, po prostu ciągnęło cię do tego.
<laughs>
No i jak wiemy, bo ja wiem, nasi słuchacze i ludzie, którzy oglądają ten film, tego jeszcze nie wiedzą, ale ja wiem, jak to się skończyło. Ale przejdziemy może do tego za chwilę. Powiedz w takim razie, jeżeli chodzi o ten moment, kiedy przystępowałaś do kursu, to już wiedziałaś, że to będzie matura, czy jeszcze na tych pierwszych lekcjach się zastanawiałaś? Czy to był już moment, kiedy w deklaracji ostatecznej była historia sztuki?
Wtedy jeszcze nie było, ale w głowie już była.
Okej.
Znaczy, ja już miałam właśnie mniej więcej od okolicy grudnia, stycznia, jak już też ogłaszałaś, że ten kurs będzie, że można się już tam zapisywać na te listy wcześniejsze, no to zaczęłam się nad tym zastanawiać faktycznie i powoli rozważałam jednak wykreślenie matematyki i wpisanie historii sztuki w deklarację, a decyzja, że jednak ten kurs zakupiłam i dołączyłam do niego, po prostu to była taka pieczątka na tym, że dobra, już teraz nie ma odwrotu, po prostu idziemy w to. Więc
Super.
Okej, świetnie. No i powiedz mi, jak ta historia się skończyła dla Ciebie? Jaki miałaś wynik na maturze?
No, myślę, że na pewno dla mnie satysfakcjonujący, bo było to 85%, czego się zupełnie nie spodziewałam. Zupełnie się nie spodziewałam i też przed maturą, tak dużo, dużo, dużo przed maturą, jak się zaczęłam tym tematem interesować, to oglądałam też nawet twoje filmy na YouTubie, to jak to zrobić, 80% na maturze, coś takiego. I miałam takie, nie no super, ja tego nie zrobię, ale może tam, nie wiem, 50 chociaż mi się uda. I jak już po maturze, po oddaniu arkusza, obejrzałam omówienie go, to tak liczyłam te punkty, no i też mi wychodziło tak, dobra, może będzie 50, ale miło się zaskoczyłam.
No, 85% to jest wynik genialny, jakby umówmy się, tutaj nie ma co być skromnym, trzeba po prostu powiedzieć, że to jest wspaniały wynik i naprawdę wiele osób o takim marzy.
No ja jestem bardzo zadowolona, tak.
No i teraz powiedz w takim razie zakończenie tej historii, jak wygląda, czyli jak masz już ten wynik, masz to świadectwo maturalne w ręce, co robisz? Na jakie kierunki składasz dokumenty?
No, na jakie kierunki składam dokumenty? Na początku ja byłam przerażona i się bałam tego świadectwa maturalnego w ogóle dotknąć i zobaczyć, co tam będzie. I też bałam się wcześniej planować, gdzie ja skończę, bo co to będzie za wynik. Ale studiuję teraz na Uniwersytecie Warszawskim, zresztą historię sztuki. <laughs>
To jest to zakończenie historii, to jest...
Tak.
Ale zobacz w ogóle, jakie to jest, jakbyśmy to wrzucili na oś czasu, Natalia, to twoja oś czasu wygląda tak. Zawsze byłam zainteresowana sztuką, trochę rysowałam i robiłam różne rzeczy praktycznie. Potem zaczęło mnie ciągnąć do teorii. Potem była pieczątka na maratonie, szybkie rozpędzenie się do matury, matura na 85% w 3 miesiące i bęk, jesteś studentką historii sztuki. I z tego, co mi mówiłaś off the record, jesteś zadowoloną studentką historii sztuki.
Jest to faktycznie, jak się tak podsumuje, to brzmi fajnie.
No, no.
To brzmi fajnie. Od sztuki się nie da uciec, jak widać.
Wiesz, że powiedziała mi to samo moja nauczycielka, jak byłam w liceum 15 lat temu, że mam uważać na historię sztuki, bo to nie był mój pierwszy wybór.
O kurczę.
Ja najpierw poszłam na ASP i też zaczynałam od praktyki, brakowało mi teorii, poszłam na drugi kierunek na historię sztuki, skończyłam jako historyczka sztuki i to jest dzisiaj moja pasja największa w życiu. No i ona właśnie powiedziała mi, że mam uważać, bo historia sztuki jest taką zadziorą, która nie da ci spokoju, jak ją pokochasz, to ona cię nie zostawi. No i faktycznie u mnie było dokładnie to samo. A powiedz mi, rozważałaś inne kierunki albo składałaś może dokumenty na inne kierunki?
Tak, nawet na początku byłam na dwóch, bo ja interesuję się też muzyką, więc jeszcze byłam na kierunku muzykologia, również na Uniwersytecie Warszawskim.
O! Mhm.
Tylko że no niestety to marzenie trzeba na inny rok odłożyć, bo wszystkie obowiązkowe zajęcia mi się pokrywały, więc musiałam zrezygnować.
Aha.
No.
Okej. A czy na muzykologię też matura z historii sztuki się przydała, czy nie?
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak, co ciekawe. <laughs>
A powiedz mi jeszcze, Natalia, teraz, jak wspominasz generalnie maraton maturalny?
Szczerze mówiąc, mam dużo miłych wspomnień. Zaczynając od tego, że to była taka moja wtorkowa rutyna, że miałam takie wieczory ze sztuką i to był czas wydzielony tylko na to i mimo, że no nie można powiedzieć, że historia sztuki jest łatwym przedmiotem, bo to nie jest łatwa matura, ale to był jednak dla mnie odpoczynek, <laughs> jakby mogłam sobie posłuchać, porobić notatki z tego, co mnie interesuje, co lubię.
Mhm.
Także mam dużo miłych wspomnień. A poza tym też czasem, ja mam młodszego brata o 10 lat i czasem podsłuchiwał zajęcia i też mu się bardzo podobało. Teraz skończyliśmy tak, że razem chodzimy do muzeów i tylko rozpoznajemy dzieła.
Ekstra, ale super, w ogóle to tego nie wiedziałam. Wow, to w ogóle artfreak rodzinny się robi, super.
<laughs> Dokładnie tak.
Wow, a powiedz mi, a co Ci się podobało najbardziej w zajęciach? Czy to była merytoryka, czy jak Ci się podobała atmosfera, jak w ogóle tak, jeżeli chodzi o te aspekty?
No, na pewno bardzo ceniłam tą atmosferę i początki zajęć, kiedy mogliśmy chwilę porozmawiać i też zawsze nas tak nastawiałaś pozytywnie, dużo motywacji i to na pewno było mi też potrzebne bardzo w tamtym czasie, bo jednak ta nauka, mimo że jest przyjemna, to może czasem przytłoczyć po prostu. Także na pewno tą atmosferę sobie ceniłam i w sumie trudno mi powiedzieć, co najbardziej poza tym mi się podobało, bo po prostu sam zamysł uczenia się w taki sposób po prostu mi odpowiadał, więc może to o to chodziło też.
Mhm, okej, super. A powiedz mi, komu byś poleciła kurs maraton maturalny?
Myślę, że poleciłabym ten kurs. No, trudno tutaj powiedzieć, bo zarówno osoby, które już mają jakąś wiedzę, mogłyby, myślę, że przystąpić, również te osoby, które nie mają jeszcze wiedzy, ale myślę, że tutaj kluczowe jest to, żeby chcieć się czegoś nauczyć, żeby mieć ten zapał, bo bez tego to nic się nie zrobi, nawet jak się jest w kursie, ale za to jak się ma chęci do nauki, to na pewno maraton maturalny może być dobrą pomocą do tego. Tak myślę, że to podsumowała.
Mhm. Mhm, okej. A powiedz, Natalia, a z jakimi trzema słowami kluczami kojarzy Ci się najbardziej kurs maraton maturalny?
Na pewno z motywacją, z pomocą i podróżą.
Mhm.
Podróżą dlatego, że ja czasem się czułam, jakbym tam jeździła sobie po tym świecie i oglądała te rzeczy. Trochę jak w muzeum, mimo że to może co innego, bo na żywo to wiadomo, że inna sprawa, ale jednak tak mi się skojarzyło.
Mhm. Podróż przez epoki. Super.
Tak. <laughs>
Okej. Świetnie to brzmi. Bardzo Ci dziękuję, Natalia, za naszą rozmowę. Życzę Ci mnóstwo satysfakcji i powodzenia, sukcesów na historii sztuki. No i witam moją przyszłą koleżankę po fachu.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, Natalia. Do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.